Siema, siema widzowie, znowu w update'cie w Pet Simulator 99. Dziś sobie powiemy o nowym update'cie, ale pierwsze zróbmy sobie losowanie na 2 miliony gemów. Myślę, że no jedyne co trzeba zrobić, to napisać gems. No i oczywiście swój nick. Losowanie będzie jutro. Żeby sobie pod koniec filmu zrobimy sobie wylosowanie z wczorajszego filmu i z filmów Pets Go z piątku. Na końcu to zaczniemy sobie był nowy update. Teraz tak nie będę wam opowiadał wszystkiego, tak w tej wersji dwa nowe Titaniki, taki Grinch Ride, czyli taki Chess Ride. Oczywiście nowy Cranbutter. Takie, jak to się nazywa, kiedyś to za chwilę wam pokażę, <clears throat> że na takim imprezie jest New Year's Party, czy nowe gifty New York. Jest Titanic Party Crown, Corgi. <clears throat> Takie. To są te drzwi, tutaj się bierze lockpicka i się otwiera. <clears throat> To Cranbutter, oczywiście. Przecież dalej została Grinch Pack. I to jest w sztucznej wersji. <clears throat> Teraz tak. No to możemy sobie przejść. To się opłaca robić. Moim zdaniem opłaca się. Pierwszy sposób na zarobek w tym update'cie to zwaranie tych lodów. Z tego jest szansa na, co to nazywa, na gifta. Jeszcze w tych może być future. Czyli po prostu sobie muszę mieć wszystkie areny, po prostu sobie sprawdzacie, czy jest future teraz. Jeżeli chcecie mi coś wysłać w mailboxie, to mój nick to pro_gamer 17200. Taki skin wiewióry tutaj. No, jeżeli to nie ma future'a, no to będzie serwer. Ale ja bym wam polecał kupić o taki Ultra Grinch Beacon 1. Bo jak będzie future, to macie na niego z 40%. Czyli no, jest 2% na future'a, uznajmy. A no to wtedy macie 80. Czyli tak jak tutaj na przykład. Drugi sposób to są, już wam pokazuję. Słusznie taki OP.
Znaczy, no może być OP. Do tego potrzebujecie tych lockpicków. Czyli ja na razie nie mam. Za chwilę zdobędę. O, tutaj powinien być, no. Lockpicki, czyli ten. To sobie otwieracie i tam jest jakaś szansa, że wam się uda. To musicie dwa razy otworzyć. Tutaj trzy. I tutaj jest chyba gwarantowana szansa na fuge'a. Albo strasznie duża. I ja jeszcze tego nie otwierałem. Ale będzie z tego odcinek, jak sobie spróbujemy zrobić fuge'a. To jest właśnie Fuge and Yeti. I jeszcze szansa jest na Titanica. To chyba tyle sposobów, czyli dwa sposoby o z tym. Szansa na Jolly Gifty i później sprzedawać. I jeszcze z tego może być huge, tylko to muszę jeszcze dobrze szukać. <clears throat> I co teraz? To możemy sobie rozwalić to. <clears throat> O, gift mi akurat wyleciał, no. Gift. 3 3 3 kosztuje, możemy sobie otworzyć. Ja sobie przed chwilą otwieram tego gifta i wypadł mi spray i lockpick. A teraz chyba nic nie wypadło. Na tym można trochę zarobić też. Fiury trochę spadły, bo ta Fuge wiewióra kosztuje 19 milionów. Więc droga jest. A czy tania, tania strasznie. No to chyba tyle z update'u. Jeszcze możemy sobie iść na tę imprezę. Chodźmy sobie. Jeszcze mogę wam pokazać ten. Tutaj szybko devblog tutaj. Gierce. Sobie przeczytać. I jeszcze właśnie Can Battle. Wam pokażę, jaka jest nagroda, to za chwilę. Can Battle jest za Grinch Ride. Czyli muszę wziąć udział w Grinch Ride, który jest co godzinę. Już wam pokażę, jak mi się załaduje. No tutaj mój krok mam 15 punktów. Tutaj za top 5 oczywiście jest Krangi. Tutaj Biuret był za top 50, za top 10 deska, oczywiście za top 10 pióra, top 3 2 Golden i za top 1 Rainbow. Moim zdaniem tutaj tylko się opłaca ten, jak to się nazywa, <clears throat> mecz. Ale czemu nie, moim zdaniem nie opłaca się robić tego? Can Butter.
Bo i tak jest mała szansa, że ten wreszcie wygrać. Bo tak to tylko się po tego Rainbow Future może. No, tylko bo taki gift jest. Nie. Ja bym sobie kupił te rockpiki. Ale to później sobie zrobię. To jest tak. To osoba z odcinka, tylko jeszcze starego, starego. Ja do wygląda Midnight Qatar miała Mailboxa zablokowanego i odblokowała? Nie. Niestety ci nagroda przepada. Teraz wylosuję zwycięzcę z Pets Go i mu wyślę. Znaczy, pierwszy wylosowałem zwycięzcę z ostatniego filmu. Bo tamto losowanie było z Pets Go, więc oczywiście tutaj gratulacje, gezy. Do wygrania było 3 miliony gemów. Wysyłamy oczywiście. I teraz sobie idziemy do Pets Go. Jeszcze jestem w Pets Go już. Wygrał Orok Wasek. Gratulacje. I dajemy Fury Kitchen, tak jak było. Wysyłamy. Już pod koniec odcinka możemy sobie sprawdzić, co jest w tym. Tutaj oczywiście mamy takie 30 Fishing Bait Exclusive. Sobie bierzemy tutaj. I tutaj chyba już nie kupiłem. O, w ogóle Fury dodali w account. Bo ta gra już niestety umiera. No i to tyle. Więc pa widzowie.